Crochet kropka p l. Szydełkowanie moją pasją.
Witajcie moi drodzy. Dzisiejszy film powstaje w odpowiedzi na maile, które od Was dostaję. Piszę do mnie wiele osób, które dopiero zaczynają swoją przygodę z szydełkiem i prosicie mnie o dokładne wytłumaczenie, pokazanie samych podstaw, pierwszych kroków w szydełkowaniu. Cieszę się ogromnie, że jest tyle osób, dla których szydełkowanie staje się takim niezwykłym, wyjątkowym zajęciem. Mam uczucie, że odgrywam taką malutką rolę w tym zarażaniu bakcylem szydełkowania. Wiem też, jak frustrujące jest, gdy zaraz na początku natrafiamy na jakieś trudności. Wiem, że wtedy łatwo bardzo się zniechęcić. Dlatego proszę Was, nie poddawajcie się. Szydełkowanie jest tak fajne, że warto na początku nawet trochę się pomęczyć, ale potem naprawdę efekty są mm, wspaniałe i imponujące. Wdzięczna jestem za każdy mail i każdy komentarz, bo dzięki temu wiem, czego ode mnie oczekujecie. No i staram się pokazywać Wam to, co byście chcieli zobaczyć. Dlatego dzisiaj um, pokażę Wam, jak rozpoczynać robótkę, a dokładnie jak zrobić pętelkę na szydełku, tak? Pierwszą pętelkę na szydełku mm, i później już łańcuszek. <clears throat> Ja mam dosyć grube szydło, grubszą włóczkę, tak żebyście wszystko dokładnie widzieli. Zawsze naszą robótkę zaczynamy od wykonania pętelki, a więc zaczepienia, zamocowania naszej nitki, naszej włóczki na szydełku. No i tak jak powiedziałam, ta pętelka będzie początkiem do naszego łańcuszka. Pętelkę wykonujemy w ten sposób, przynajmniej ja ją w ten sposób robię, że kładę sobie nitkę na palcu wskazującym lewej ręki, zawijam w ten sposób, tak? Krzyżują mi się tutaj ta końcówka krótsza jest na nitce, na włóczce. Zdejmuję sobie to kółeczko z palca i tą krótszą końcówkę przekładam pod spód. Następnie przeciągam ją szydełkiem do góry i zaciskam. Pętelka gotowa. Jeszcze raz.
Kładę nitkę na palcu, okręcam, zdejmuję kółeczko, przekładam końcówkę pod spodem, szydełkiem przeciągam i zaciskam. No i teraz już tylko można szydełkować, czyli wykonywać na początku zwykłe oczka łańcuszka. Tak rozpoczynamy robótkę. Moi drodzy, ja jeszcze przypomnę adres mojego bloga w w w kropka crochet kropka p l. Serdecznie Was zapraszam do odwiedzin, jak również do subskrypcji mojego kanału na YouTube. Bardzo Was wszystkich serdecznie pozdrawiam. Szydełkujesz? Fajnie. By otrzymywać nowości szydełkowe, subskrybuj mój kanał. Wystarczy, że klikniesz.
Crochet kropka p l. Szydełkowanie moją pasją.